Brzechwa, i tego zapewne nic nie zmieni, zostanie zapamiętany jako wybitny bajkopisarz, ale to nie był jego cel. On się wręcz z tym, że jest przede wszystkim bajkopisarzem, nie mógł pogodzić.
Tak, no to był po trosze kompleks, który wynikał z samego postrzegania Brzechwy literatury. On chciał po prostu i nie ukrywał tego pisać wiersze dla dorosłych. Chciał być lirykiem, chciał być poetą, tak jak jego kuzyn Bolesław Leśmian, jak Julian Tuwim. No a historia, jak wielu zresztą ludziom i przed nim, i pewnie po nim, spłatała figla i żył cały czas, całe życie jako niespełniony liryk, a trafił do literackiego nieba jako bajkopisarz.
Trzeba dodać, że Brzechwa późno jako bajkopisarz debiutował i okazało się, że to są dużo lepsze rzeczy niż jego liryki.
Tak, ja mam taką teorię, że nad Polską w 1936 roku i 1937 rozbiła się bania z poezją dziecięcą. I dwaj poeci, którzy do tej pory nie pisali w ogóle dla dzieci, sami z dziećmi mieli niewiele kontaktu. Myślę o Tuwimie i o Brzechwie. Tuwim, który nie miał w ogóle dziecka, Brzechwa, który miał córkę, a córka zobaczyła go po raz pierwszy, jak miała dopiero 9 lat. Obaj dobiegali czterdziestki i nagle zaczęli pisać wiersze dla dzieci. Przez 2 lata właściwie napisali wszystko, co najważniejsze. Tuwim już potem po 1937 roku specjalnie nie pisał wierszy dla dzieci. Brzechwa owszem, potem powstała jeszcze Akademia Pana Kleksa i parę innych utworów, ale wtedy bardzo nagle objawili się dwaj poeci, którzy meblują dziecięcą wyobraźnię kolejnych pokoleń do dzisiaj, bo tak jak dobrze popatrzeć, to niewiele równie dobrego w poezji dziecięcej powstało, jak to, co napisali Brzechwa i Tuwim.
A jak to jest możliwe, że oni, chociaż nie mieli dzieci, potrafili tak świetnie dla dzieci pisać?
No,
To jest zagadka.
Brzechwa twierdził, że nigdy nie pisał dla dzieci, że te pierwsze wiersze, które powstały, czyli Tańcowała igła z nitką, Skarży pyta, Staś Pytalski, takie te, które nam się od razu kojarzą z nazwiskiem Brzechwa, przychodzą na myśl na to hasło, zostały napisane dla pewnej przedszkolanki, którą chciał uwieść zwyczajnie i dla przyjaciół, z którymi spędzał deszczowe lato i się nudzili. Więc pisał pewne zabawne, absurdalne, nonsensowne wierszyki. Ponieważ się podobały, zaniósł je do wydawcy i wydawca powiedział, że owszem, my to wydamy, bo to dobre, ale my to wydamy jako wiersze dla dzieci, ku zaskoczeniu Brzechwy. No i w ten sposób niejako została wyznaczona to taka kolejna, czy taki trakt, którym on pisał dalej. On dalej pisał tak samo. Tomu pedagodzy, teoretycy literatury dla dzieci stawiali mu taki zarzut, że te wiersze nie są tak naprawdę dla dzieci z jednego prostego powodu. Nie są pedagogiczne. Nie ma w nich wyraźnie zarysowanego dobra i zła. Nie ma morału. Nie wiadomo, co dziecku powiedzieć na koniec, że oto ten ktoś postępował dobrze i spotyka go nagroda, a inny bohater postępował źle, w związku z tym spotyka go kara.
I to rozpoznanie teoretyków było prawidłowe, bo rzeczywiście Brzechwa tak pisał i nie ma tam tego czarno-białego podziału. Natomiast błędne było stwierdzenie, że przez to, że nie ma morału, nie ma tych treści pedagogicznych, to nie są wiersze dla dzieci. To są absolutnie wiersze dla dzieci i dzieci to odkrywają, że i humor, i nonsens, i trochę absurd, i zabawa słowami, że to wszystko jest potrzebne, że niekoniecznie musi być czarno-białe, ważne, żeby było zajmujące, ciekawe, no i żeby meblowało dziecięcą wyobraźnię.
Właśnie na tym braku nachalnego dydaktyzmu polegała jego oryginalność chyba.
Dokładnie. I sam profesor Kazimierz Wyka, broniąc Brzechwy przed tymi atakami ze środowisk teoretyczno-literackich, no powiedział, no tutaj najlepszym sędzią są same dzieci, że mając do wyboru to, co im proponuje teoria literatury i wiersze Brzechwy, no to wybierają wiersze Brzechwy, bo zakochują się po prostu w tych bohaterach, chociaż oczywiście Lis Witalis jest postacią moralną, wątpliwą moralnie, Pchła Szachrajka, no to też nie jest najlepszy wzór do pokazywania dzieciom, co nie zmienia tego, że są postaciami szalenie fajnymi.
A czy Brzechwa byłby możliwy bez Szancera?
No myślę, że byłby możliwy, bo nie tylko Jan Marcin Szancer Brzechwę ilustrował, ilustrowali go choćby tak wybitni graficy jak Bogdan Butenko. No te obrazki są też piękne. Pierwsze wiersze, które się ukazały w II Rzeczpospolitej, ilustrowała Franciszka Themersonowa. No natomiast nie ulega wątpliwości, że ta para jest tak bardzo skojarzona w naszej wyobraźni, choćby przez Akademię Pana Kleksa, bo tutaj Ambrożego Kleksa to nie ma wątpliwości, nikt lepiej nie narysował niż Szancer, więc możemy sobie wyobrazić, są dowody na to, że można Brzechwę ilustrować też inną kreską, natomiast chyba w takiej powszechnej wyobraźni będą związani zawsze.
Brzechwa był też świetnym adwokatem, ale nawet jego praktyka prawnicza związana była z literaturą, bo między innymi prowadził słynny proces Miriama przeciwko Piniemu o spuściznę po Norwidzie.
Tak. Brzechwa był, o czym niewiele osób wie, był z wykształcenia prawnikiem i był przez całą II Rzeczpospolitą praktykującym adwokatem i wziętym adwokatem. Zawiesił tą praktykę dopiero w roku 1947. No i był, oprócz tego, że był praktykiem i występował na sali sądowej, był też teoretykiem prawa autorskiego. Był jednym ze współtwórców polskiego prawa autorskiego, pisał rozprawy teoretyczne, pisał komentarze do ustawy o prawie autorskim, także tutaj jego zasługi są niepodważalne. Był zresztą członkiem, założycielem późniejszego ZAiKS-u, który został w 1918 roku był zakładany jako Związek Autorów Kabaretowych, bo prawo autorskie raczkowało wtedy jeszcze.
Ludzie wydający wiersze, korzystający z muzyki, właściwie nie rozumieli, dlaczego mieliby płacić autorowi po raz kolejny, czy w zależności od tego, w jakim nakładzie sprzedają ich twórczość. I Brzechwa stał na tej straży bardzo twardo i zdecydowanie, jako prawnik był sprawny, ale no, bronił także swoich interesów i bronił tych interesów bardzo skrupulatnie.
A jak on przeżył wojnę? Bo Kazimierz Brandys powiedział ponoć, że miał niearyjskie pochodzenie wypisane na twarzy.
No, miał semickie rysy. W czasie wojny, kiedy bardzo schudł, to te semickie rysy jeszcze wyszły na twarz, to było widać. Istnieje w środowisku literackim taka legenda powtarzana przez i Brandysa, i przez Józefa Hena. Tadeusz Konwicki napisał o tym książeczkę, czy takie bardzo długie opowiadanie, o tym, że jak miłość, amok miłosny, w który Brzechwa popadł do swojej trzeciej żony, którą poznał w czasie okupacji, uchroniła go od wojny. Że on wojny nie dostrzegał, że otoczyło go to taką jakąś niewidzialną aurą, która pozwalała mu nie wiedzieć tego, że jest nie tyle na świeczniku, co jest w centrum tarczy strzelniczej. Zagrożenia, które towarzyszą życiu człowieka o pochodzeniu żydowskim, o którym właściwie wszyscy wiedzieli, że on jest takiego pochodzenia, że tych zagrożeń jest mnóstwo, a mimo tego nie był w getcie, nie ukrywał się, pracował przez kilka lat na Służewcu, strzygł żywopłoty na Służewcu. Dzięki temu miał bardzo dobre papiery. Służewiec był wtedy częścią niemieckiej firmy zajmującej się taką hodowlą koni, więc miał bardzo porządną, mocną niemiecką kenkartę i to spowodowało, że po prostu przeżył do powstania. Znaczy, przez pierwsze rok 39, 40 był poza Warszawą, wrócił na początku 42 do Warszawy z miejsc, gdzie się ukrywał wcześniej. No i właściwie do powstania był. Powstanie spędził tutaj na Powiślu. Po powstaniu razem z ludnością cywilną trafił do obozu w Pruszkowie. No i potem już z obozu w Pruszkowie wylądował najpierw w Lublinie, potem w Łodzi i tam zaczął się ten Brzechwa powojenny.
Właśnie jest ta legenda miłosna, ale mimo tej legendy miłosnej jego wojennej, to on był strasznym kobieciarzem.
Był, tak, to jest to piękne przedwojenne słowo, był kobieciarzem, był wrażliwy na pewno na wdzięki niewieście. Ze wspomnień, z relacji kobiet, które go znały, wynika, że mógł się kobietom podobać. Był mężczyzną wysokim, bardzo eleganckim, bardzo dbającym o to, jak wygląda, jak mówi,
Zapewne dowcipnym.
tak, i dowcipnym, szarmanckim, więc cieszył się powodzeniem i bardzo chętnie z tego powodzenia korzystał. No to skutkowało tym, że tak mamy trzy małżeństwa, no, Kilka takich romansów długotrwałych, takich, które nie skończyły się małżeństwem, ale rzeczywiście trwały długo, no i takich romansów przelotnych jeszcze więcej, ale ja właśnie nie znalazłem żadnego świadectwa nawet wśród tych kobiet, które były z nim związane i te związki się rozpadły, żalu do niego. No to było wzajemnie korzystne, <laughs> czy wzajemnie miłe.
Gra w otwarte karty.
Tak.
Gotów był na wiele, nawet na bardzo wiele w zamian za możliwość spokojnego i wygodnego życia. Pisze pan o powojennych losach Brzechwy. Czy jego współpraca z komunistycznymi władzami, z czego ona właściwie się wynikała?
Znaczy ja sobie tłumaczę to konformizmem. On po prostu lubił wygodnie żyć. Był przyzwyczajony do wysokich zarobków, które miał przez cały czas, okres II Rzeczpospolitej, kiedy zarabiał naprawdę dobrze, bo były pieniądze zarówno z praktyki adwokackiej, jak i z kabaretów, dla których bardzo dużo pisał i było to dobrze płatne. I wiódł życie wygodne i dostatnie. I chyba takie życie chciał wieść dalej, tylko warunki się zmieniły i to już nie był wolny rynek, na którym funkcjonował przed wojną, tylko rynek bardzo uregulowany i bardzo państwowy. W związku z tym płacił pewne serwituty. Nie robił tego, ja nie wierzę w wielkie przekonanie jego i wielką miłość do Stalina, bo kilka takich wierszy popełnił, i ani wielką miłość do Rosji Radzieckiej, ale pisał te wiersze, był za te wiersze dobrze opłacany, natomiast była pewna bariera, granica, której nie przekroczył. W momencie, kiedy miała wyniknąć krzywda dla konkretnego człowieka, on się zatrzymywał. Próbowano go zmusić na przykład do złożenia fałszywych zeznań wobec swojego znajomego, którego władza UB już aresztowała, wytoczono mu sfingowany proces o donoszenie na Żydów w czasie wojny. Ponieważ to był człowiek ze środowiska literackiego, chciano, żeby Brzechwa jako członek partii wtedy, żeby złożył fałszywe świadectwo, żeby w sądzie zeznał przeciwko temu człowiekowi. Naciski były ogromne. Legendarna Luna Bristigerowa z Urzędu Bezpieczeństwa, która trzęsła w tym czasie środowiskiem literackim, krzykiem wręcz wymuszała, że jako członek partii musi zrobić to, czego partia od niego oczekuje. A on powiedział, że nie. Jakby tutaj tego kroku dalej nie zrobił. Pisał rzeczy niemądre, które wolałbym, żeby nie napisał, bo były nie tylko niemądre, a głupie po prostu. Ale wtedy, kiedy kryła się za tym krzywda dla konkretnego człowieka, to tutaj była bariera, której nie przekraczał.
Chyba go łączy też z Broniewskim.
No to Możemy sobie powiedzieć, że
Czyli bohaterem drugiej pańskiej książki.
takich ludzi było bardzo wielu, którzy gdzieś zaangażowali się po <laughs> ciemnej stronie mocy, po stronie, która okazało się była stroną niedobrą. Brzechwa nie był z nich ani najbardziej zaangażowany, ani nie najwybitniejszy. No, napisał trochę wierszy na życzenie, wziął swoją nagrodę za te wiersze, ale tak naprawdę no, ważniejsze jest chyba jednak to, co napisał dla dzieci.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.